Szanowni Państwo, nie wiem, czy tam dobrze z tyłu słychać, ale ja tylko sprawdzę. Gdyby ostatnie stoliki zechciały powstać może. O, widzę, że nie wszyscy słyszą, ale powiem Państwu, że do piramidy żywieniowej niedawno, chyba rok temu, dodano jeszcze jedno piętro, które polega na tym, że to jest ruch. W piramidzie żywieniowej ruch. Podstawą jest ruch, tak? Więc te ostatnie osoby, które tam wstały, to w tej chwili uzyskały troszeczkę zdrowia dzięki temu, że wstały, ruszyły się. Poza tym wiadomo, że jak ktoś się rusza, to żyje. Jak się nie rusza, to nie zawsze mamy pewność, czy żyje. Więc to są takie istotne elementy, które zawsze musimy brać pod uwagę. Elementy związane z bezpieczeństwem. O tym właściwie chciałem mówić. One są o tyle istotne, że na obecnym etapie, kiedy wszystko się elektronizuje, cyfryzuje, musimy zapewnić od samego początku, od samej koncepcji systemu musimy zapewnić bezpieczeństwo danych, ale bezpieczeństwo danych to nie jest ten cel najwyższy. Najwyższym celem jest bezpieczeństwo pacjenta. Bezpieczeństwo pacjenta opiera się na tym, że skracamy czas od momentu powzięcia informacji, że coś złego się dzieje, do momentu udzielenia pomocy. Czyli przykładowo, jeżeli gdzieś się komuś coś wydarzy i trzeba do niego dojechać, musi dojechać karetka pogotowia, to jeżeli ta karetka sobie pojedzie drogą i nie będzie wiedziała, że po drodze z uwagi na roboty drogowe nie da się przejechać i będzie potem szukała jakiegoś objazdu, to może stracić cenne ostatnie minuty i już dojedzie do tego człowieka, który się nie rusza i już się więcej nie poruszy, prawda? Natomiast jeżeli informacja będzie zawsze świeża, aktualna, na bieżąco aktualizowana, mało tego, nie przez ludzi przekazywana człowiek człowiekowi przez telefon, tylko maszynowo z automatu, to wtedy mamy szansę, że ta informacja będzie przechodzić szybko. Z drugiej strony bezpieczeństwo informacji z kolei polega na tym, że musimy dbać o to, żeby ona była dostępna dla tego, dla kogo być powinna dostępna, ponieważ są ludzie, którzy nie zawsze wykorzystują informację dla nich przeznaczoną w celu godziwym. W związku z czym trzeba zakładać różnego rodzaju ochronę na różnym etapie i drukowanie dokumentów na kartkach papieru jest właśnie tym, co powoduje, że ta informacja wycieka, wychodzi, dostaje się przed niewłaściwe oczy. Kiedy ona jest ukryta i nie ma do niej dostępu, mało tego, nawet nie wiadomo jakimi kluczami, jakimi ścieżkami, jakimi mostkami między informacjami można coś sobą połączyć, jak relacje zbudować między danymi, to wtedy ta informacja staje się bezpieczniejsza. Oczywiście odrębną sprawą pozostaje zapewnienie nadawania uprawnień, czyli tak zwana polityka bezpieczeństwa, która określa co, komu, gdzie, na jakich zasadach można udostępnić, jakiego rodzaju urządzenia należy zastosować, nie tylko do zapisu, ale również do odczytu informacji, skanery różnego rodzaju i na tym się chciałem dzisiaj skupić. Proszę Państwa, pierwsza rzecz, W ubiegłym roku we wrześniu, jako wynik pewnej konferencji związanej właśnie z ochroną danych osobowych, która się odbyła w Katowicach na Uniwersytecie Śląskim, gdzie otwierano wydział kształcący osoby, które mają się zająć ochroną danych osobowych, to zebrała się grupa osób, ale z różnych jakby bajek. Jedne, które się zajmują ochroną informacji w ogóle, inne, które się zajmują ochroną informacji dotyczących osób fizycznych, jeszcze inna grupa osób, które się zajmują ochroną informacji związanych z samymi systemami informatycznymi. W wyniku tego powstała taka książka. Ona została wydana przez wydawnictwo prawnicze BEK, jest w tej chwili dostępna jak najbardziej. I w tej książce, której mam przyjemność być współautorem, opisałem to, co Państwu za chwileczkę w skrócie pokażę. Mianowicie jest tu pewna koncepcja dotycząca ochrony danych osobowych, gdzie po lewej i po prawej stronie mamy rozdzielone rzeczy. Jedne dotyczą osób, powiedzmy osób fizycznych, których ochroną się zajmujemy, pacjentami, pracownikami medycznymi. Druga strona dotyczy technik, jakimi się zajmujemy, jakie stosujemy, żeby informacje zapisane gdzieś w systemie chronić. Jest to takich 8 grup, każda z tych grup ma swój obszar, który można rozwijać dosyć dokładnie. Na tym slajdzie pokazałem kilka rzeczy, mianowicie posłużę się teraz wskaźnikiem. Tu jest ekran, to jest oczywiście system nie istnieje, znaczy on istnieje, bo trzeba go było zrobić, żeby to pokazać, ale to jest taki system, który coś ma pewną ideę pokazać. Mianowicie osoba, która wpisuje dane, a się pomyli, wpisze niewłaściwie, zostanie poinformowana, że sprawdź poprawność numeru PESEL z dowodem tożsamości. Nie można wprowadzać danych osoby fizycznej do systemu, nie sprawdzając wcześniej, kto to jest. Jeżeli ktoś na przykład chce uzyskać nieuczciwie prawo jazdy i pośle na badania kolegę, który jest doskonały, zdrowy i tak dalej, i ten kolega podda się badaniu, to badanie lekarza będzie dotyczyło innej osoby, a więc lekarz zawsze powinien rozpoznać osobę, którą bada. Po drugie, mamy tutaj zestaw danych, które są ukryte, dlatego że ta osoba, która dane wprowadza, nie ma uprawnień, żeby je oglądać. To jest pani, która jest w rejestracji, ma zarejestrować lub odszukać i tylko tyle. Po to ma odszukać, żeby wskazać lekarzowi, że taka osoba się u niego zjawi. Następnie mamy lekarza, który po zalogowaniu się, tu jest jego identyfikator, widzi pacjenta i wszystkie jego dane. Niektóre z tych danych mogą się automatycznie wyliczać pod warunkiem, że w systemie już wcześniej te dane będą dane z pomiarów różnego rodzaju. Dane pomiarowe zbieramy w różnych datach w odniesieniu do różnych ludzi i w systemie informacyjnym szpitala te dane mogą się gromadzić, kumulować, a potem za pomocą specjalnych systemów mogą być selekcjonowane, wybierane, przetwarzane za pomocą robotów programowych różnego rodzaju i pewne elementy mogą się dziać bez udziału człowieka. W innym przypadku, jak na przykład na opaskach, które pacjent ma na rękach, można drukować kody do odczytu maszynowego, można też drukować w niektórych sytuacjach informacje jawne, ale to też są w określonych sytuacjach, żeby zwyczajnie ludzie z sobą się mogli jakoś porozumieć, bo przecież ludzie, którzy leżą w jednej sali, 4-6 osób, to nie mogą do siebie mówić ani numerkami i w sposób naturalny wymieniają się imionami, nazwiskami i tak dalej. Trzeba zawsze jakby wyczuć, że mamy do czynienia z ludźmi, a nie z przedmiotami, które są na półkach w magazynie ponumerowane. Następnie możemy sobie zobaczyć, że zarówno mechanizm zabezpieczenia błędami, mechanizm obliczania, mechanizm dostępu do danych zależnych od uprawnień, mechanizmy poszukiwania danych, wszystkie można tak przeorganizować, bo są oparte o te same dane, że można uzyskać jakby dodatkowe jeszcze mechanizmy. Mianowicie tutaj mamy wprowadzony taki identyfikator. Akurat zrobiłem go w sposób, który jest powszechnie wiadomy, znany, natomiast Państwo z całą pewnością nie będą wiedzieli, jakiego rodzaju danych użyłem i w jakiej kolejności, żeby ten skrót wygenerować. To jest swoista pseudonimizacja tych danych, czyli mogę się posługiwać pseudonimami w systemie w taki sposób, żeby odseparować dane osobowe i dane, które muszę chronić, od wszystkich innych danych, żeby te wszystkie inne dane już nie były objęte taką ochroną, jaką muszą być objęte dane osobowe oraz dane wrażliwe. Odseparowanie tego od osób przestaje czynić te dane danymi osobowymi. Idźmy dalej. Tu jest przykład pokazania w powiększeniu tego, co było na ekranie poprzednim, więc nie będę tego rozwijał. Państwo co sobie zobaczą w prezentacji udostępnionej. Natomiast co jest ważne w polityce bezpieczeństwa informacji? Mianowicie mamy już odpowiednie przepisy prawa, które regulują, jakiego rodzaju dokumenty powinny być wytworzone, w jaki sposób one mają być tworzone, jak mają być udostępniane. Na przykład w CSIOZ pracownicy mają w każdej chwili dostęp do polityk bezpieczeństwa, ponieważ one są umieszczone w intranecie. Przy pierwszym otwarciu od razu po lewej stronie w menu widać polityka bezpieczeństwa, są dokumenty, można sobie odszukać dokumenty, które są potrzebne dla tego, tego, tego czy innego pracownika i najzwyczajniej się z nimi zapoznać. Dalej mamy zasady gromadzenia danych. Zasady, które są opisane na stronie Generalnego Inspektora Ochrony Danych Osobowych, to są zasady powszechne. Jeżeli się do nich stosujemy, to automatycznie, bez względu na to, czy są dane osobowe czy inne, to automatycznie postępujemy właściwie, bo należy gromadzić dane zgodnie z prawem, w jakimś określonym celu i zupełnie niesłuszne jest to, tak zwany głód informacyjny, że ktoś zbiera dane, bo się przydadzą na zapas, bo być może będą przydatne. Tak robić nie wolno. Trzeba wiedzieć dokładnie co, kiedy i dlaczego się zbiera, żeby to potem móc odpowiednio i celowo wykorzystać. Merytoryczna poprawność. Nie możemy znowu zbierać danych byle jak. Dane muszą pochodzić ze słowników, z klasyfikacji, z miejsc prawnie umocowanych. Wtedy ich gromadzenie ma sens, ponieważ możemy wtedy tworzyć rzeczywiste relacje bezpieczne.
Zwracam tutaj uwagę na ustawowy obowiązek przechowania w perspektywie 10, 20, 30 lat dokumentacji medycznej. Proszę Państwa, nikt mi nie wmówi, że lekarz w swoim gabinecie lekarskim jest w stanie przez 20-30 lat przechowywać dokumenty. Od momentu ostatniego zapisu. Jest to fizycznie niemożliwe. A więc musi istnieć sposób i my już nad tym pracujemy, żeby zapewnić taką możliwość przechowania w bezpieczny sposób tych dokumentów medycznych. Na sam koniec często się to myli, dane, dokumenty. Tak, w rozmowach gładko zmieniamy jedno na drugie. Proszę Państwa, dane zmieniają się ciągle. Dane mogą być mierzone bez przerwy. Czyli człowiek leży, jest opomiarowany i dane się gromadzą w systemach. Natomiast dokument to jest pewien komplet danych ujęty w zestaw. Dane są opisane, wiadomo, co która dana oznacza i te dane są utrwalone i zabezpieczone przed modyfikacją. I wtedy to jest dokument. I dokument każdy, żeby go zbudować, musi być wcześniej zdefiniowany, że on służy takiemu i takiemu celowi i dopiero wtedy jest to dokument. Tu ten podział został dosyć wyraźnie pokazany. Różne aspekty bezpieczeństwa danych i systemów, którymi się zajmujemy, mianowicie ochrona przed zniszczeniem, przed utratą danych, przed niekontrolowaną modyfikacją, czyli przed zafałszowaniem, przed nieuprawnionym dostępem, przed utratą ciągłości działania systemu, czyli bezpieczeństwo działania podmiotu, czyli zasilanie na przykład i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie długa mogła być ta lista, pokazałem tylko przykładowo, ale efekt jest zawsze taki sam. Jest to naruszenie bezpieczeństwa, czy to danych, czy to pacjenta. Jeszcze raz powtarzam, że najwyższy priorytet ma pacjent, bo dla niego się to wszystko tworzy i po to się te wszystkie dane gromadzi, żeby pacjenta móc chronić, żeby jego bezpieczeństwo móc chronić. Są już regulacje prawne. Proszę zwrócić uwagę na te daty, które tam się znajdują. To są wszystko przepisy stosunkowo nowe, ale musimy je mieć ciągle na uwadze, musimy śledzić zmiany, musimy śledzić, co się z nimi dzieje, musimy je czytać ze zrozumieniem, nie stosować ich bezmyślnie, stosować je zawsze z odczytaniem ducha tych przepisów, bo można czytać przepis prawa literalnie, bez zrozumienia, tak byśmy czytali tekst po chińsku, jeżeli nie znamy tego języka, ale można czytać tak, żeby wiedzieć, jaka była intencja. Niekiedy trzeba sięgnąć do początków wydania przepisu, kiedy ta intencja była jeszcze bezpośrednio dostępna i czytelna. I to wszystko, co Państwu chciałem powiedzieć. Przepraszam, że tak szybko, ale ponieważ spieszę się do Szczecina i już kolega czeka z samochodem, to starałem się mówić troszeczkę szybciej niż zwykle. Bardzo dziękuję za uwagę.